Witam was wszystkich. Czekajcie chwilę. Mm. O. Dobra, witam was wszystkich teraz już w nowym Zagrajmy w. Jest to Assassin's Creed Brotherhood. Tak, Brotherhood chciałam powiedzieć, ale nie, to jest Revelation, tak, to jest Revelation. Wiem, że mogłam to wcześniej zrobić z tymi dźwiękami, ale mi się nie chciało i teraz mi się przypomniało. Um. Okej. Okay. Dźwiękowych, a dobrze, może być tak. Um. I tutaj jak widzicie, coś Uplay nie działa, nie wiem, jest offline, no to kurde, akurat przy nagrywaniu musiało mi się tak zrobić, że nie mogłam się połączyć i kurde dupa. A więc i tak nie nagrywałem gry wieloosobowe, więc co tam. Jeszcze tylko sprawdzę, czy tam coś tam. O, mam na, mam na średnim ustawione, bo ja przy nagrywaniu muszę być na średnim, bo, bo się laguje i wolę, żeby tak trochę, tak, przynajmniej trochę się, tak, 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 tak. I się kurde już normalnie nie wiem. <laughs> Dobra. Ym, to jest moja gra, ja sobie tak ogram. Jestem już e, powiedzmy daleko, daleko, tak, no może nie daleko, ale powiedzmy, że daleko. Ale dobra, my stworzymy nową sesję. I ta sesja będzie się nazywać... Yy... Nie można tutaj si. Dobra, nie będzie sy.
I znaku zapytania też nie mo-, może znak pytania, wykrzykników też nie można, dobra, no więc X D. Dobra, tak będzie się nazywać nasza sesja. <laughs> Alta się rules, a ja się normalnie już, normalnie już nie wiem. Yy, zacinam się i po prostu nie wiem, co mówić. Yy, mam nadzieję, że ta, ta nowe Zagrajmy wam się spodoba i no i zapraszam do oglądania, bo będzie filmików, dużo filmików. No i mam nadzieję, że zdążę to trochę nagrać. Wiem, że jeszcze mam Tomb Raidera piątkę do nagrania całkiem. Yy, post-, no, chyba to skończę kiedyś. Może jeszcze przed Nowym Rokiem to skończę. A Assassin's Creed, ym, to będzie główna seria teraz. Po Tomb Raiderze oczywiście. <laughs> No i postaram się ją skończyć, a nie, że jak dwójkę nagrywałam, to ją usunęłam. Bo po prostu, nie wiem, tak jakoś mi się znudziło nagrywać. No i tyle. Dobra, zapraszam do oglądania. Chyba. Jak mi się da Enter. No.
We can keep him like this for a few days, maybe a week.
Call ahead. Tell them we're on our way.
As soon as we're clear.
Desmond Miles. Your life has changed so much in so little time. Two months ago, you were pouring shots for bankers and celebrities. But now look at you. You're an assassin. One of us. One of the good guys. Isn't that nice? Men and women dedicated to protecting and preserving human life and liberty. Not like those Templars. Cold and calculating autocrats, drunk on power, obsessed with order, all that. We're doing our best to stop them. Yeah. Doing our best. But you remember all this, right? You remember the Animus, the machine we used to unravel genetic memories and relive the lives of our ancestors? First, you were Altair, a stoic twelfth century assassin from the Holy Land. Then, you were Ezio Auditore, a wealthy Italian with charisma and a talent for revenge. So, what do you three have in common? That's right, the Apple of Eden, that strange artifact left behind by those people, the ones who came before. You know the apple's power. You felt it for yourself. <laughs> Oh, it's been fun, hasn't it, Desmond? But that's about to change. Your mind is fragmented, falling to pieces. And if you don't find a way to wake up, you may lose yourself. Forever.
Okay, I shut down the Animus monitoring system to free up a lot of memory, but even like this, it's still risky.
No i to był filmiczek. E, chyba jednak podgłośnię dźwięki to. Jakoś to pod...
Desmond will be fine.
Bo teraz tamten filmik podgłośnię wygasię jakoś.
The partition works, the Animus is stable, and the signs are good.
For now.
A jak się wczyta gra, to podgłośnię teraz dźwięki.
But this is built to recreate memories, not stimulate entire cognitive processes.
The Animus should do its job.
No jest offline. Offline jest offline. Wszystko jest offline, no. Wszystko, nawet Uplay jest offline teraz. Offline. Online, offline. Dobra. E, no i zacznę coś, w którym nie da się yy, ruszać. Uh. <clears throat> Dobra.
What's happening? I, I can't move. I, I can't.
No!
No, tak. Znaczy nie. Oj, oj, oj. Mhm. Uhuhu, ale się ścina. osiem F P S-ów, tylko dziesięć, no. jedenaście, dwanaście. To, to jest bardzo źle, że tak jest.
Hello?
Nie chcę, nie chcę bardziej tego. Chociaż może to tylko będzie... Nie no, da się, sterować się da. Ale podgłośnie, dobra. Yy, głośność efektów dźwiękowych. No, cztery. Dialogów podgłośnijmy lepiej, bo jest cicho bardzo. Głośność muzyki możemy... Jak? Jasność. A, dobra. Krew! <laughs> Dobra. Um. To jest Desmond. Jak widać, z brodą i z koszulką, dziwną koszulką, ponieważ nie miał takiej koszulki i teraz ma koszulkę taką. I to jest właśnie dziwne, że ma taką koszulkę, bo nie miał takiej koszulki. Ja nie mogę nawet tam popłynąć sobie, ja chcę popłynąć. Chcę sobie popływać, no nie mogę. Dobra, idziemy. I... Dobra. Filmiczek. Kolejny.
Just walk right past me.